Cześć Sandra, co tam porabiasz?
Cześć, Rabi. Składam ubranka dla maluszka i przygotowuję ostatnie rzeczy.
Czy to oznacza, że za niedługo w naszym domu pojawi się kolejny bobas?
Tak, już za niedługo.
A kiedy to będzie?
Kiedy to będzie?
No?
Wiesz co, nie wiadomo, bo każdy dzidziuś potrzebuje mniej więcej dziewięciu miesięcy do tego, żeby wyjść z brzuszka, ale też każdy potrzebuje swojego indywidualnego czasu i wtedy, kiedy jest gotowy, wychodzi z brzucha.
Nie? Aha. No tak. Aha. Hmm. A myślisz, że dzieci, które oglądają nasze filmiki, o tym wiedzą?
Nie mam pojęcia, ale wiesz co? Mam świetny wierszyk, który moglibyśmy przeczytać dzieciom.
No. Możesz im przeczytać.
Gdzie był ten wierszyk? O, mam. Posłuchaj ze mną. Pan Bóg mógł zawsze w każdym pokoleniu dawać życie każdemu, swojemu stworzeniu. Każdemu konikowi, każdej koniczynce, każdemu chłopczykowi i każdej dziewczynce. Kogo do życia Bóg powołuje, tego współpracy też oczekuje. Chomik ma pomóc tworzyć chomiki, truskawka truskawkę, a nie jakieś dziki. Bóg także czeka pomocy od ludzi, gdy chce bobaska do życia obudzić. Bóg tak postanowił i tak zaplanował, by komórkę swoją każdy podarował, aby powstało cudne, nowe życie. Każdy z organizmów działa należycie. Taką odpowiedź damy. Abyś dostał życie, trzeba taty, trzeba mamy, każdy z nich oddało swoją cząstkę małą, aby nowe życie w mamusi powstało. Owa taty cząstka, której mama nie ma, nasieniem nazwana to inaczej sperma, a sperma ta się składa z maleńkich plemników, wielu ogoniastych drobniutkich punkcików, które do mamusi komórki wnikają, nazwanej jajeczkiem i tak życie dają. Nim bobasek się narodzi i nim w końcu zacznie chodzić, potrzebne mu jeszcze schowanko bezpieczne. I jak się wszyscy domyślamy, takim miejscem jest brzuch mamy, gdzie jak wiemy się spotkały jajko oraz plemnik mały. Tu bobasek się rozwija, mamie czas powoli mija, jak miesiące są tygodnie, jemu bardzo jest wygodnie. Pięknie mamie rośnie brzuszek, przecież w środku jest maluszek.
No i właśnie, mój maluszek już jest taki duży, że mam wrażenie, że zaraz brzuch mi pęknie.
No.
Ale nie pęknie, spokojnie. Maluszek wyjdzie w swoim czasie i tak jak w tej historii było, w tym wierszyku, pokochałam bardzo Łukasza, mojego męża, i z naszej decyzji, z naszej miłości i właśnie z Bożego błogosławieństwa, czyli też Bożej decyzji. Komórki?
Czyli tak to jest, czyli tak to jest z tymi ludźmi, że potrzebny jest i mama, i tata. Oni muszą się bardzo mocno kochać i muszą o tym zdecydować, kiedy będą chcieli mieć dziecko. Ale też Pan Bóg musi im w tym pomóc. To musi być też Jego wola.
Tak. Tak. I wtedy komórki przenikają z taty do mamy i w brzuchu powstaje dzieciuś, który potrzebuje aż dziewięciu miesięcy na to, żeby urosnąć. I jak urośnie i jest gotowy, to wychodzi z brzuszka mamy.
To jest wspaniałe, że Pan Bóg w ten sposób to wszystko zaplanował, żebyśmy my jako ludzie mogli się rozmnażać, prawda?
To prawda.
To teraz pójdźcie do swojej mamy i do swojego taty i podziękujcie im za to, że dali wam wasze życie.
Nie zapomnijcie mocno ich uściskać i dać ogromnego buziaka i podziękować za miłość, którą mają do siebie nawzajem.
Do następnego odcinka!